Słowne upomnienie od sędziego.
Tutaj jest lekka kontynuacja meczu, ponieważ jest trzy jeden.
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożniej.
Straciłem bramkę od razu, jak się z wami rozłączyłem, ale powiem wam tak.
Całkiem spora odległość od bramki, raczej nie będzie próbował strzelać bezpośrednio, choć kto wie.
Będę strzelał i zobaczycie. Ale to wygrałem? Jaka porażka? Kurwa go rozłączyło. Jezus! Co to jest? No, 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 no i co to jest? No, ale chcę zobaczyć do góry ile jest. Jak to wygląda? No i co? No i co teraz? Nie no, ale muszę to wrzucić. Nie no, teraz to ja wrzucę to, bo to było... Wypożyczenie piłkarza. Jakiego wypożyczenia piłkarza dostaję? Dobra, osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczcie, to jest dla... Co? Uwaga, to będzie... Co? Co? To już się otworzyło? Co? Co to tam takie udanie epickie? Jest jeden milion piłek. Aha, bo kupowałem. No, zachowaj karty, tak? Jezus, wszystkie teraz będę musiał? Co jest grane? Kurde. Dobra. Otwieram, zobaczymy. O, czekajcie, osiemdziesiąt trzy plus z P L La Liga Bundesligi. Eee, to tak. To będzie Suarez. Luis Suarez. To będzie on. I takie mam przeczucie. Nie chcę go, ale to będzie on. Pamiętajcie, osiemdziesiąt trzy to jest najniżej. osiemdziesiąt trzy to jest najniżej. No co ja mam powiedzieć, no. Ja mogę go sprzedać? Nie.
No i co? No i słuchajcie, no, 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 no. No tak to wygląda, to jest gra, tak? To jest gra, mm, to jeszcze nie najlepsza gra, gdyż, no to jest kurde gra jaka gra, nie? Wiadomo. Nie wymawiajmy yy, nazwy tej gry, nazwy, której nie można wymawiać. Zagramy sobie arenkę, zobaczycie, jak tam gram przez jakże cudowne, przez jakże cudowną mechanikę gry, a jak na arence. Eee, mm. No i co? Co mam wam opowiedzieć? Eee, wszyscy biją brawo. Eee, no, ta gra mnie ostatnio bardzo denerwuje, naprawdę, bo powiem tak, naprawdę mnie denerwuje. Kurde, no, bardzo mnie denerwuje. Eee, w- najbardziej w W G oczywiście chcę sobie zagrać. O, ależ ekwilibrystyczny strzał. Eee, chcę sobie zagrać z kumplem, a dokładnie z Czarkiem, Keracz kropka p l, wiesz, o kim mówię. Znaczy jest jed- jeden Keracz kropka p l. No, no i chcę z nim sobie zagrać z botami, tako, nie? Tako, tak, tak, tako. Łokieto, nie? No i co? No i... No i, no i co? No i boty są tak uselessowe, ale to nawet, ale powiem tak. Wy, znaczy, powiem tak. Osoby, które e, nie grają w W G, to oni nie zrozumieją, bo są leszczami, nie? Nie zrozumieją, jak słabe mogą być boty. Ale powiem tak, jeżeli ty rozpoczynając mecz podajesz do tyłu do bota i on przepuszcza piłkę, dobiega drugi, który również przepuszcza piłkę i wtedy, no, na pełnym speedzie, tak? Przeciwnik dobiega, na wprost biegnie po prostu i zdobywa tą piłkę i strzela bramkę. I to się zdarza e, co trz- drugi, trzeci mecz. E, tak, także, także, także tak to wygląda, nie? Tak to wygląda. E, e, tak to e, właśnie wygląda. Ja pierdzielę.
Urr. Tak to wygląda. E, co jeszcze? Ale to jest najmniejszy problem, wiecie, to jest najmniejszy problem. Strata e, bramki w, w taki sposób, gdzie właśnie też mecze wtedy przegrywamy właśnie jeden do zera. To tam nic, nie? Ale no jest dużo też e, tutaj, e, no co, no na przykład no nie potrafią podawać, to jest, to jest, znaczy nie potrafią, to już jedna sprawa, ale druga, nie, nie klikasz, nie prosisz o podanie, jesteś na drugim końcu mapy, wracasz ze, ze spalonego, nie, no bo tam, wiecie, no się wraca ze spalonego, tak, przez pół mapy trzeba przejść. A on ci podaje i wiecie, i spalony, nie? Albo nawet, nawet, nawet nie ma spalonego, bo tak daleko jesteś, że nawet do piłki nie dojdziesz, no. To po prostu dramat, dramat. Na ataku są wyśmienici, znaczy strzały mają wyśmienite, naprawdę. Strzały, strzały mają naprawdę zacnie ekwilibrystyczne, ale to jest jedyne co... No, a. Oj, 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 oj. Mm, no naprawdę wam mówię, no. To jest żenua, naprawdę żenująca. Żenująca mechanika. Eee, może dostanę karę od E A, nie wiem. Zobaczę, zobaczymy. Jak dostanę pismo, od razu się do was odezwę. Oczywiście pismo zaskarżające mą jakże skromną osobę. Eee, tu macie właśnie Keracza, który miał taki wynik w tym, w tej oto gierce. Ogólnie niskie mamy. Ale my tylko dwa razy graliśmy. Eee, no ja, ja, ja teraz... O, zagapiłem się. Oj, znów się zagapiłem, przepraszam. <laughs> No, także tak, dobra. No to, to ostatni raz gram, żeby wam pokazać, jak cudnie gram i ekwilibrystycznie. No. Także tak, no, co? Jakieś tam uderzenia sobie e, siurgam, prawda?
Oczywiście, że nie mógł dobiec. Nie, to się czepiam, wiadomo, to coś człowiek czepia najmniej, jeżeli już jest zdenerwowany na coś, to człowiek najmniejszych rzeczy się czepia. I najbardziej też w sumie oczywistych, nie? Wiadomo, źle uderzy, w złej pozycji podałem, był przeciwnik, nie mogło to się udać, ale to, to mnie denerwuje, nie? To mnie denerwuje, ale powiem tak, po już pięćdziesięciu godzinach ta gra mnie zdenerwowała. No Jezus. I nacisnąłem delikatnie, no pod Bogiem wam to mówię, no. Przy, normalnie, Boże. Delikatnie nacisnąłem i, takie, i taka granda, no. Dlaczego tak? Nie mam co robić, tu strzelam. Kurde, ale czemu? No Jezus, to delikatnie chyba było, no. Ja robię jak coś prostopadłym górą. Jeżeli, o, o ile wiecie, jak to się robi, debile. Przepraszam. Yy, nie było tego. Yy, ale naprawdę, no, patrzcie, delikatnie. No nie, teraz to... Bo to nie było w stronę bramkarza, nie? Ale, no dobra. A no i jeżeli jej to ogląda, nie wiem, nie obchodzi mnie to, to chciałbym właśnie wam jeszcze mm, pokazać, ile F P S-ów, to w prawym górnym rogu są pokazane F P S-y z aplikacji Origin. Eee, no i zobaczcie, jak to chodzi. Ja się przebiegnę, zobaczcie. Płynnie to chodzi? Czy nie? Ocencie sami. A także, a tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia i cześć!